Cześć biegacze, pewnie wielu z Was teraz zastanawia się, co robić, żeby nie było zimno podczas biegania. Cześć, z tej strony Paweł Matner, jestem fizjoterapeutą i trenerem biegania i dzisiaj opowiem Wam, co robić, żeby nie było zimno podczas biegania. Zanim do tego przejdziemy, kliknijcie subskrybuję kanał, wtedy nie przegapicie filmów, które dla Was nagrywam, a jest ich ponad 260 materiałów, w których dzielę się z Wami wiedzą, doświadczeniem, poradami, ćwiczeniami i metodami, sprawdzonymi metodami na kontuzję. Więc subskrybujcie kanał, a my jedziemy dalej. Co robić, żeby właśnie tak jak jest tutaj biało teraz, śniegu dużo, co robić, żeby wtedy, kiedy jest zimno, zimą, czyli tak jak tutaj mamy teraz śniegowo, żeby biegać i nie było nam zimno, jak się do tego przygotować? Tak jak ja już wielokrotnie mówiłem, rolowanie to podstawa, więc przed treningiem, jeżeli my wychodzimy na trening w domu, jeszcze porolujemy nasze mięśnie dynamicznie, no to przyspieszymy przepływ krwi, szybciej krąży krew, lepiej rozprowadzona, że tak powiem, krew po naszym ciele, po organizmie, więcej tlenu, ale też podwyższenie temperatury ciała, no i my też się dodatkowo rozgrzejemy, podniesiemy tą temperaturę, będzie nam cieplej i nie wyjdziemy na zewnątrz. Kolejna wskazówka, no to też warto stosować odzież termoaktywną. Korzystajcie z tego, z odzieży termoaktywnej, biegajcie w niej. Z każdej marki jest dobra, byleby była dla Was wygodna. Inna sprawa, no to też to, że jeżeli macie zegarek, który dłużej łapie Wam satelitę, GPS, no to w trakcie, kiedy Wy się rolujecie, ubieracie na trening, wtedy po prostu wystawcie na okno, na parapet, przy oknie Wasz zegarek, niech on wtedy łapie satelitę, a Wy w tym czasie się rolujecie i potem tylko wychodzicie z domu i od razu biegniecie, żeby właśnie nie marznąć. I to by było na tyle w dzisiejszym króciutkim odcinku tutaj z ośnieżonego stadionu. Jeżeli macie jakieś pytania, napiszcie je w komentarzu. Ja polecam Wam film, ostatni film, w którym mówię o kadencji i dlaczego warto się skupić na czym innym i jak pracować nad techniką. Ten film się pojawi gdzieś tutaj. Z Wami był Paweł Matner, fizjoterapeuta, trener biegania. Biegajcie, bądźcie zdrowi, trzymajcie się ciepło, pozdrawiam, cześć!